Oż. Oż kur. Gdzie ja jestem? Tajlandia czy co to jest? Wiecie co? Chyba Narnia jakaś bardziej, nie? Powiem wam, że jest grubo. szesnastego marca. Dzisiaj. No, dorypało konkretnie śniegiem. Na szczęście, na szczęście. Za trzy dni lecimy do Portugalii z najlepszym klubem w okolicy. Będziemy trenować z młodzieżą w słoneczku, bo tutaj to, no sami widzicie, nie? Bardziej to na sanki się nadaje, niż żeby gdzieś pobiegać. No, śniegu jest konkretnie po, po kosteczki. Także jak ktoś mi powie, że Norwegia się dużo od Polski nie, nie, nie różni w klimacie, no to go tutaj przytargam, nie? <laughs> Będzie nurkować w tym śniegu. No, auta nie widać. Także grubo, grubo, grubo. Na szczęście za trzy dni do słoneczka. Yo. No, powiem wam, że czegoś takiego w marcu dawno nie było. Minus dwa stopnie dzisiaj. Śniegu po kostki. W Polsce już kwiatki kwitną. Rodzinka mi wysłała zdjęcia. A tutaj proszę bardzo, takie, takie klimaty. No i jak tu dzisiaj biegać? Jak tu biegać? No ale trzeba będzie dyszkę wykręcić. Jednym kwitną pączki, a innym kwitnie śnieg. <laughs> Fest. A dziś siedemnastego marca. I łapiemy słoneczko przed Portugalią. Trzeba skórę przyzwyczajać. Powolutku. Oslo, Gardermoen. Troszkę ludzi dzisiaj leci. W sumie niedługo Wielkanoc, nie? Także idziemy tam.
Jest i Kopenhaga. Jeszcze parę godzin i będziemy śmigać w słoneczku. Także małe jedzonko teraz, odpoczyneczek i lecimy dalej. A tutaj mamy... O proszę, zaraz wam pokażę. Specjalnie dla wszystkich fanów Lego, proszę Państwa. Taki oto sklepik. U mnie w rodzinie wszystkie dzieci szaleją za zabaweczkami, nie? Z logiem Lego. Kto co lubi. A muszę iść obczaić jedną rzecz. Lego Friends dla Wiwianki. Wieża Eiffla też niczego sobie. Hm. A tutaj takie roboty sobie jeżdżą. Zeskanować trzeba kod Q R. Teraz lotniska to bardziej wyglądają jak centra handlowe, nie? Wszystko możemy kupić. O, nawet taką panią. Jesteśmy. Jo. Bienvenido a Lisboa.
त्यही भएर आजको हाम्रो डिनरमा अलिकति स्पेसल छ।
Trzeba coś sobie zjeść.
हुन चाहिँ लन्च हुनुपर्ने, तर आज हाम्रो डिनरमा गान्डे मुला, स्याकम अनि खुर्सानीको अन्डा, त्यसपछि।
Po całym dniu mała kolacja w indyjskiej restauracji. Garlic naan bro. Pokora.
Idziemy do hosteliku. Czterogwiazdkowy hostel. To będzie tu. Bom dia, Portugal. Jedziemy na placa Te Terreiro do Poco. Na jakąś kaweczkę. Na tą słynną ulicę, co jeżdżą dwa tramwaje, się mijają. I zobaczymy piękne widoczki jak tu. Ale to jest w ogóle jakaś petarda, nie? Parę godzin lotu stąd, człowiek jest w innym świecie. Budyneczki fajne, wszystko. Architektura. Właśnie jedzie ten tramwaj słynny. Zaraz go zobaczycie. O nie, sorry, to motor. <laughs> No, tramwaje będą za chwilę. O, to jest ten tramwaj, co wam mówiłem. Piękna Lizbona z rana, jak śmietana. Ludzie powoli do pracy, życie się budzi, a my idziemy na kaweczkę. Bo tutaj jeździ ta słynna linia dwadzieścia osiem i podążamy tą trasą. No, także śniadanko w Lizbonie. Później idziemy pozwiedzać parę rzeczy, tych takich najsłynniejszych tutaj. I co? Jadę dalej do tego, nie? Yy, do Albufeiry. Na obozik. Także fajnie, parę godzin lotu i zupełnie inny świat. Yo.
Tymi pięknymi uliczkami to jest dzielnica Alama. Alama. O proszę. I idziemy sobie do placu Terro de do Poco. On jest taki tam jeden z najsłynniejszych, wiecie, do zwiedzenia. Wow. Tam jakaś rybka, fontanna. Powiem wam, że tutaj w tych uliczkach można się zgubić. Chodzę, chodzę. Człowiek myśli, że trzeba iść w prawo, a tam ząg. Ale bardzo przyjemnie. Słoneczko od rana świeci. I zwiedzamy. Nie ma nudy. Teraz którędy? Prawo, prosto, lewo. Idziemy prosto.
Wiecie co? Gdzieś wyczytałem, że Lizbona to najpiękniejsza stolica Europy. I wiecie co? No byłem w Pradze. Praga jest, w ogóle skradła moje serce. Jest przepiękna, ale Lizbona również daje radę. Powiem wam, że jestem chwilę, ale no jest elegancko. Te stare uliczki, zwłaszcza ta stara dzielnica. Pięknie. Alfama Souvenir. Alfama to jest ta dzielnica stara właśnie, zabytkowa. O, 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 o. I tu mamy jakiś, proszę państwa, organizowany bieg na Alfamie. Po tych krętych uliczkach, no to bez, bez przewodnika ciężko. A tutaj taka klimatyczna restauracja w uliczce. Zgubiłem się i przez przypadek ją znalazłem, więc fajnie, przy jakiejś katedrze. O, proszę. Powiem wam, że nie wiem, gdzie jestem. I w sumie mnie to nie obchodzi, bo gdzie nie pójdę, to wszędzie jest zarąbiście. Ja lubię taki klimat, wiecie, nie? Wąskie uliczki, jakieś tam gzymsy, jakieś tam graffiti czasami, jakieś tam ktoś gacie sobie wywiesi i sobie suszy. Także to wszystko są moje klimaty, nie? O, a tutaj? O, proszę. Na jakiś plac wyszedłem. <laughs> Szkoda, że przez internet nie można poczuć zapachów. Taki piękny morski zapach tej słonej wody. Mm, i jakieś rybki. I tutaj z tyłu kawiarenki. Ale może któregoś dnia będzie można poczuć, nie? W końcu technologia idzie naprzód. Tu warzywka sprzedają. No i jesteśmy. Tutaj sobie pan buduje zamek w piasku. Tam widać taki fajny, długi most jak w San Francisco. A tutaj jesteśmy na placu Terreiro de Paco. Tym słynnym w Lizbonie.
No i jesteśmy na tej słynnej uliczce, gdzie jeżdżą te fajne żółte tramwaje. Mijają się tam na dole. Widok na, na, na ocean. Także klimatycznie. Nice, nice, nice. Uwaga, bo mnie goni, goni. Ta żółta lokomotywa. Tak, to nie Pendolino. To jest japoński Super Express. Nice, nice, nice. Tuk-tuki w Lizbonie. <laughs> Śmigaj. No i niestety było to tylko muśnięcie Lizbony, ale bardzo przyjemne i naprawdę będę ka- każdemu gorąco polecać. Teraz już w autobusie i pora jechać dalej. A lecę na obóz do Albufeiry. Będziemy trenować, będziemy się opalać, będziemy przeżywać kolejne przygody i to pokażę Wam w następnym odcinku. Także w tym to by było na tyle i zapraszam po więcej. Yo! Trzymajcie się.